Після ваштатів імпро тепер для мене це можна сказати як нове відкриття. Тобто воно дуже багато дає. Ми себе з іншої сторони відкриваємо на імпро, і я побачив, що ми можемо один з одним так відразу на ходу це все імпровізувати, і досить непогані речі виходять. Тобто в гри на сцені і просто тобто імпро дає дуже багато. This is one DJ you don't wanna fuck with. No cóż, są pewne rozgrzewki improwizowane, yy, które uczą podzielności uwagi, tak jak gra ćwiczebna, zwierzę koloriu, albo, albo forma hono, czy też umiejętność rozmawiania zgodnie z literami alfabetu. Czy też gra, która nazywa się y, Pistolet Karabin Granat. Niektóre gry nie są humanitarne w nazwach, ale są bardzo humanitarne w ich y, w działaniu w tych grach, czyli pracy na tych grach. Гра, коли ми були, тобто ставали люди в різних квадратах, тобто і вони розказували там, тобто були різні характери. І Коли ти граєш якусь одну роль, і потрібно передвигатися по цим квадратам. і, Тобто, навіть якщо в тебе весела роль, ти маєш там прийти в сумну, і тобто, все змінюється. І так само інші люди, які там є, мають перейняти. Дуже подобаються різні ігри, тобто які називають енерджайзери, які допомагають краще сконцентруватися на роботі. От Дуже смішні там бані, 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 наприклад, як ми грали в сумураї. Це, подивитися це дуже класно, мені сподобалося. Алло, беріть, йо, та, йо, та, дайте мені, беріть, дайте мені. Беріть, дайте, беріть, дайте мені. Група зібралася дуже відкрита до сприймання. Я здивувався, тому що не очікував такого від, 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 від українців. Що люди будуть відкриті до чогось нового і вільно сприймати, йти на, на нове. Zauważyłem też ogromne zmiany w ludziach, tak jak się ogląda właśnie przy każdym warsztacie, że nagle ludzie otworzyli się, przestali się kontrolować. Tak jak aktorzy przestali się kontrolować, tak ludzie ze swoimi problemami, kompleksami, e, zahamowaniami. E, zapominają po prostu o tym, dlatego że Wimpro nie ma czasu o tym myśleć, dlatego że to się dzieje tutaj i teraz. I właśnie kiedy to się wydarza, kiedy, kiedy, kiedy rzeczywiście się to dzieje, kiedy jesteśmy w tak zwanym flow, czyli, czyli idzie akcja. Zawiera się wszystkiego i się odkrywa pewne zasoby w sobie, właśnie takiego dziecka spontaniczności i takiej natychmiastowej reakcji. I to też tu wydarzyło się tutaj. Inna rzecz jest taka, że zauważyłem, że na pewno kilka osób z tej grupy zajmie się impro i będzie to robiło dalej. No i to sprawia największą satysfakcję. Ті всі імпровізації, тобто ми з дітьми вже після першого дня Арека e, нас так зробив, що ми вже разом були. Тобто, коли ми вже прийшли другий день працювати, тобто ми вже були як ніби всі свої. Бо ми нас дуже це згуртували ці всі вправи на контакт. Тобто вправи на контакт є ну, такі. Мені теж цей інші, може ще потрапилась. Я мав впису до індексу, пан Боксінський виїхав до Львова. Що з мене руки працюють? No, i wy właśnie, no i... Zrobiliśmy pewne zdarzenie po raz pierwszy na Ukrainie. To jest improwizacja teatralna dla aktorów profesjonalnych i nieprofesjonalnych. Tam jest to potrzebne. Wypiszmy sobie do nas, i co wy możecie nam dać. Hmm. Na tym jeszcze pracuję. Robienie w, impro w miejscach, w których jest nieznane lub mniej znane, tak jak w tym wypadku na Ukrainie tutaj w Lwowie czy na festiwalu, jest na pewno dużym wyzwaniem, ale jest też em, em, ogromną przyjemnością właściwie takim eksperymentem, nazwijmy to artystycznym, kiedy wprowadza się wirusa do pewnego organizmu już istniejącego, takiego organizmu artystycznego, teatralnego. Jako zaśka ja Mam nadzieję, że jeszcze nieraz tutaj wrócicie, żeby wprowadzić to i może w ogóle impro pojawi się właśnie na Ukrainie, może z tej grupy. Impro to jest spontanicznie, energijnie, z poczuciem humoru i z otwarciem do ludzi. Super, los, prosto, klasa. Pani Buczyński, pan wróci z Lwowa i od razu pan indeks podpisze. Pomagam nawet panu do telefonu. Do telefonu! Pan pomacha też ode mnie. To podsunę bliżej telefon, żeby pan posłyszał jak on macha. My dajemy temu początek jako trenerzy. A co się z tym stanie za chwilę na Ukrainie? To będziecie mogli to sprawdzić za kilka dobrych miesięcy, a może i lat. My uczymy się improwizacji codziennie. oni nauczyli się niespełna trzy tygodnie temu. I mam nadzieję, że w tym kotle zaczną się gotować i ugotują się naprawdę pozytywnie. This is one DJ